Witamy na kanale Czas na Pismo Święte. Boży dar dla Adama. Na początku, kiedy Bóg stworzył niebo i ziemię, nie było żadnych drzew ani roślin. Bóg nie zesłał deszczu i nie było nikogo, kto by uprawiał ziemię. Jednak z ziemi pojawiła się mgła, aby ją nawodnić. Bóg ulepił człowieka z prochu ziemi. Tchnął w niego dech życia i uczynił go istotą żywą. Bóg zasadził wspaniały ogród w Edenie. Bóg umieścił człowieka w ogrodzie, aby go pielęgnował i troszczył się o niego. Polecił człowiekowi, mówiąc: możesz jeść do woli z każdego drzewa w ogrodzie, z wyjątkiem drzewa poznania dobra i zła. Jeśli z niego zjesz, na pewno umrzesz. Potem Bóg rzekł: nie jest dobrze, żeby mężczyzna był sam. Uczynię mu zatem pomoc. Ukształtował więc Bóg wszelkie dzikie zwierzęta i ptaki na ziemi i dał je człowiekowi, aby im nadał nazwy. Nazwy, które człowiek nadał, stały się ich tożsamością. Ale nie znaleziono odpowiedniego towarzysza dla człowieka. Następnie Bóg sprawił, że mężczyzna zapadł w głęboki sen. Gdy spał, Bóg wyjął jedno z jego żeber i zakrył otwór ciałem. Z żebra, które Bóg wyjął Adamowi, stworzył kobietę.
I przedstawił ją mężczyźnie. Człowiek zawołał: będzie się nazywać kobieta, bo została wzięta z człowieka. Dziękujemy za oglądanie. Prosimy o wsparcie poprzez subskrypcję i dzielenie się Słowem Bożym ze znajomymi i rodziną.